Witam, witam i o zdrowie pytam. Cześć, nazywam się Zbyszek i przedstawiam Wam nasz nowy kanał, kanał, na którym będziemy nie tylko zajmować się zdrowiem, nie tylko będziemy opowiadać Wam o produktach, ale również będziemy dużo uwagi zwracać na zwierzęta. Tutaj mamy dzisiaj w, na gościnnych występach Vegasa, naszego cudownego, wspaniałego, który uwielbia pieszczoty, ale powiem Wam w tajemnicy, że ja na co dzień jestem kociarzem. Natomiast nie mam nic przeciwko również tak ślicznym pieszczochom jak Vegas. Co jeszcze na kanale? Na kanale przede wszystkim informacje, których nie będzie być może możliwości znalezienia w internecie. Co dzisiaj robisz, kiedy szukasz czegokolwiek? Wchodzisz na kanał i otwierasz pierwszą, drugą, trzecią zakładkę. Nie ma znaczenia, czy tam będzie film na YouTubie, czy tam będzie jakiś artykuł, ale w większości te informacje są już przefiltrowane przez boty i dodatkowo oczywiście jeszcze na pierwszych stronach zwykle pojawiają się tylko i wyłącznie linki sponsorowane. Czy jesteś w stanie z tego wyciągnąć sto procent informacji? Jeżeli przejrzysz kolejne czterdzieści wyszukiwań, tak. Jeżeli skupiasz się na pierwszej dziesiątce, na pewno nie. Dlatego na tym kanale będziecie mogli dostać informacje kompletne, kompleksowe i skoro to jest z soczystej półki, to będziemy oczywiście dużo mówić na temat soczyście. Co to jest soczyście? Ja już Wam się przedstawiłem, jeszcze raz Zbyszek Bańkowski. E, moja przygoda zaczęła się od tego, że spotkałem na swojej drodze cudownego człowieka, Siergieja Batieczko, i to jest oczywiście człowiek legenda. Człowiek, któremu bardzo dużo zawdzięczam, z którym opracowałem i napisałem pierwszą książkę, która sprzedała się w Polsce w prawie pięćdziesięciu tysiącach egzemplarzy i to jest na pewno mój największy sukces, nie licząc moich cudownych dzieci. Posiadam ich trójkę, od dwudziestego trzeciego roku życia aż po szósty rok życia. Także na dzieciach można by powiedzieć, że też zęby zjadłem. I bardzo ważna rzecz, od bardzo niedawna, myślę, że niespełna rok, bardzo dużo uwagi przywiązuję do zdrowia i do tego, jak się odżywiam. Dlatego również na kanale będzie dużo przepisów dotyczących przygotowywania kuchni, ale kuchni przede wszystkim wegańskiej. Drugą książkę, którą napisałem, napisałem z Kasią Gubałą. Jest to osoba, która jest bardzo znana w środowisku wegańskim, osoba, która uczy, szkoli. Bardzo Ci, Kasiu, dziękuję przy okazji tutaj za Twoją pomoc. Kolejne książki będą dotyczyły głównie olei, bo na tym się znam. Pracuję, słuchajcie, z maszynami do tłoczenia olei od prawie dwudziestu lat. Od dziesięciu lat bardzo dokładnie studiuję materiały, jeżdżę na sympozja, konferencje, tłumaczę Dokumenty, których w Polsce nie ma jeszcze przetłumaczonych. Szczególnie skupiam się tutaj na twórczości doktor Budwig. O niej też na pewno nagramy jeden z pierwszych filmów. Także e, chciałbym, żeby po obejrzeniu tego kanału e, bardzo mocno rozszerzył Ci się horyzont myślowy i żebyś nie myślał, że od tłuszczu rosną Ci cztery litery. Tłuszcz jest nam potrzebny na co dzień. Jaki tłuszcz, w jakich ilościach, z jakich roślinek, jak go przygotować, o tym wszystkim będziemy rozmawiać na kanale. Także zapraszam, kochani, do lektury. Twórzcie kanał razem z nami, podpowiadajcie nam, komentujcie, bo kanał to jest przede wszystkim społeczność. I chciałbym, aby ta społeczność się łączyła. Są osoby, które kochają keto, są osoby, które kochają mm, wegańskie keto, inni znowu kochają jakąś dietę wegetariańską, ktoś inny kocha jajka. Nie zamykajmy się, tylko wymieniajmy się doświadczeniami i niech ten kanał temu służy. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się, cześć!